Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia testu kiełbasy z pieca. Doskonała na grilla. No tutaj firma Madej Wróbel. Kiełbasa jest opakowana hermetycznie, bardzo ładnie to wygląda. I wygląda, że to jest coś naprawdę fajnego i dobrego. Tutaj z tyłu jest opis, kod kreskowy, twarz jakby narysowana twórcy tego produktu, data spożycia. Także bardzo elegancko to wygląda. Jak smakuje i jak rzeczywiście wygląda? Zobaczmy. Teraz popatrzcie. Tutaj ta kiełbaska wygląda bardzo elegancko, apetycznie. Ukroiłam kawałek. Także zaraz zobaczymy, jak ona smakuje. Widać mięso chude, bez żadnych żył, ani innych niedogodności przy spożyciu. Spróbowałam ten kawałek i naprawdę pięknie, pięknie, aromatycznie pachnie, smakuje wspaniale, łatwo się kroi. Także bardzo serdecznie wszystkim Wam polecam ten produkt. Smacznego i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!